Jeszcze dziś i jutro stąd, z tego miejsca, a potem od środy kronika z nowego studia. Tuż przed Światowymi Dniami Młodzieży cała Telewizja Kraków otwiera nowy rozdział w swojej historii. Nowoczesna aparatura emisyjna, która właśnie została zamontowana, sprawia, że stajemy się drugim po warszawskim najlepiej wyposażonym ośrodkiem Telewizji Polskiej. Wojciech Chyla.
Ta nieziemska konstrukcja to nowe serce Telewizji Kraków, które zacznie bić za 2 dni. Teraz jesteśmy w reżyserce, w której realizatorzy i wydawcy nadają tempo programom. Ale zobaczmy nowe studio z bliska. To miejsce zostało tak zaprojektowane, że można w nim realizować zarówno programy informacyjne, jak i publicystyczne, a nawet duże debaty.
Studio jest nowe, piękne, ogromne, takie bardzo futurystyczne.
Za plecami prezenterów widzowie zobaczą zdjęcia, grafikę i programów. Podczas kroniki będzie to animowana wizualizacja Krakowa. Studio w zależności od potrzeb może zmieniać kolorystykę.
Używając takiej metafory gry komputerowej, wchodzimy na wyższy poziom. Wydaje mi się, że to jest taki moment, taki czas, gdy życie, wyzwania, które stoją przed Telewizją Kraków, wymagają odpowiedniej oprawy.
Wielkim testem będą Światowe Dni Młodzieży, podczas których z tego miejsca, a także z polowego studia w Łagiewnikach będziemy relacjonować wszystkie wydarzenia z udziałem papieża Franciszka i tłumów młodych ludzi. Ale nowa Telewizja Kraków to również nowa aparatura emisyjna. A jednak stało się, mimo że Andrzej Sikorowski z Grzegorzem Turnauem śpiewali „Nie przenoście nam stolicy do Krakowa”, to z telewizyjnego punktu widzenia staliśmy się częścią stolicy. Tutaj, na Krzemionkach, zamontowana została druga centrala umożliwiająca tworzenie ogólnopolskiego programu.
Oddziałów nowych pod względem technologii staliśmy się liderem. Jesteśmy drugim co do wielkości oddziałem po centrali warszawskiej.
Od przyszłej środy do niedzieli Telewizja Kraków będzie nadawała własny program od godziny 6 rano do 23. W ciągu tych 17 godzin podawać będziemy aktualne informacje o ruchu na drogach, spotkaniach pielgrzymów, pogodzie. Cały czas będziemy w kontakcie z Centrum Zarządzania Kryzysowego Wojewody Małopolskiego.
Do obsługi Światowych Dni Młodzieży Telewizja Kraków wykorzysta cały swój potencjał. Przy obsłudze będzie pracowało kilkadziesiąt kamer.
Brzegi i Błonia to są dwa główne wozy HD1 i HD2, które obsługują jakby tę transmisję. Głównymi nitkami spływającymi są linie światłowodowe ze względu na ich odporność na wszelkiego rodzaju wydarzenia pogodowe.
Nowe studio, które powstało w dawno niewykorzystywanym, przestronnym pomieszczeniu na Krzemionkach, oraz nowoczesne urządzenia będą wykorzystywane oczywiście również po zakończeniu Światowych Dni Młodzieży. Wojciech Chyla, Kronika.
45. Dziękuję za uwagę i życzę miłego wieczoru.
I oczywiście do naszych stałych programów, między innymi magazynu Region, w którym dziś o 20 przede wszystkim o sporcie. A w czasie Światowych Dni...
A w czasie Światowych Dni Młodzieży kronikę będą Państwo mogli oglądać aż 6 razy w ciągu dnia. Będą dwa wydania przedpołudniowe, 3 popołudniowe i jedno podsumowujące, półgodzinne wydanie wieczorne. Dłuższe też będzie wydanie główne.
Chcemy być szybcy, skuteczni, atrakcyjni i chętnie oglądani.
To nowa kroniki. Tak będzie zaczynał się program o godzinie 7:30, 9:30, 12:30, 16:00, 18:30 lub nieco wcześniej albo nieco później i 21:30. Wydanie kroniki o 16:00 będzie emitowane na ogólnopolskiej antenie TVP3, ale będą wyjątki.
Kiedy będą się odbywały wielkie uroczystości z udziałem papieża, tych serwisów nie będziemy emitować, tylko będziemy retransmitować tych największych uroczystości.
Wyzwaniem jest pokazanie całego, znaczy Światowych Dni Młodzieży w całym ich bogactwie.
O 22:45 z nowego studia w Krakowie nadawany będzie ogólnopolski program publicystyczny Echa Dnia.
I teraz to wszystko, czekamy w Kronice Wieczornej jeszcze w tym studiu. Dziękuję i do zobaczenia.